Witam, ja jestem Karol i dzisiaj wam zaprezentujemy dwie gry od foxgames
Jestem Maciej. I rakieta imprezowa.
i dwa lambury. Dwa lambury to jest od czterech do osiemnastu graczy, od dziesięciu lat i, i rozgrywka trwa dwadzieścia pięć minut.
Hmm?
Najpierw się zabierzemy za odpakowywanie dwa lambury.
Mhm. To są dwie obie nowe gry. Wychodzą dopiero teraz w marcu, mają swoją premierę, także zupełne nowości.
Instrukcja
A instrukcja długa, Karol? Zobacz.
krótka, jedna z
Bardzo krótka, na jedną stronę. Hmm?
woreczki i karty.
Hmm. Dwie talie kart. Pokaż nam karty do obiektywu. Hmm. Takie jakieś różowo-czerwone, fioletowo-różowe bardziej.
A drugie to są takie.
I takie niebieskie, być może o jakimś stopniu trudności. I na tych kartach mamy, pokaż jeszcze nam hasłami, Karol, jakąś kartę. Mamy przykładowe hasła, na przykład Jaś i Małgosia, Adam i Ewa. Na jednej karcie będą dwa hasła, to są hasła dla dwóch różnych drużyn i kapitanowie będą musieli tak tutaj swoim drużynom prezentować te hasła, żeby zgadli swoje hasło, a nie przeciwnej drużyny, bo hasła są bardzo podobne do siebie, tak?
Tak.
I małe, nieduże pudełko, chyba solidnie wykonane, także będzie można zabierać ze sobą wszędzie w podróż, gdzieś na jakąś imprezę, do przyjaciół, do znajomych, tak?
Jest pięćdziesiąt pięć kart niebieskich i pięćdziesiąt pięć kart czerwonych.
Czyli bardzo dużo haseł, super. Hmm?
Drugą grą jest rakieta imprezowa. Gra jest od trzech do piętnastu graczy, e, od dziesięciu lat i dwadzieścia pięć min-, na dwadzieścia pięć minut, e, gra.
Hmm?
Instrukcja dosyć krótka. Bardzo, bardzo krótka.
Też bardzo króciutka, tak? Tak jak w przypadku poprzedniej gry. Mhm.
Jakieś woreczki.
Tak, do schowania kart.
Jedna tal-, jedna talia kart i notes.
I notesik. Mhm.
Na rundę.
Chyba gruby notes, co? Pokaż nam jeszcze, Maciek, do kamery. Mhm. A która Wam się, Karol, która Ci się bardziej gra podoba? Tak na oko wizualnie? Dwa lambury czy rakieta imprezowa? W co byś chciał najpierw zagrać?
Rakieta imprezowa.
Rakieta imprezowa, tak? Tak brzmi pewnie ciekawiej.
W rakiecie imprezowej mamy pięćdziesiąt pięć kart z różnymi hasłami.
Mhm. Tam są też hasła jakieś, tak? Później przeczytamy, o co tam chodzi.
I to wszystko w tej grze.
Mhm. Super. Dwa lambury to taki twist kalamburów, także może być bardzo ciekawe. Fajnie, że będzie można wrócić do grania w kalambury w jakimś super e, nowym wydaniu. A rakieta imprezowa, później doczytamy i zobaczymy, tak? O co tam chodzi. Też coś na podobę pewnie jakiejś gry imprezowej, gry dla dorosłych. Super. Także dwie fajne gry imprezowe. Polecacie na poniedziałek? W poniedziałek będą u nas grali dorośli?
Tak.
No.
Myślicie, że się sprawdzą? Zobaczymy, co? Zobaczymy, jak w poniedziałek będzie nam się grało.
No zobaczymy.
Więc na razie.
Do zobaczenia.